Witam Was, moi kochani, pragnę się za Was pomodlić wstawienniczo. Panie, bądź wywyższony, bądź uwielbiony i błogosławiony w każdej tej osobie, która teraz tego słucha. Niech Twoja chwała się teraz na nich rozlewa, niech Twoja miłość się na nich rozlewa. Niech doświadczą Ciebie, Panie, teraz, bo Ty jesteś ich Bogiem, Ty jesteś ich Panem, Ty jesteś ich światłem, Ty jesteś ich mocą. Przyjdź, Panie, i przenikaj ich swoją obecnością, żeby doświadczyli Ciebie, żeby zakochali się teraz w Tobie, żeby szukali Ciebie, Panie, Twojej obecności. Przyjdź i przenikaj ich, Panie, swoją obecnością. Przyjdź, Panie, poruszaj się w nich teraz. I proszę przyjść do tych osób teraz, które są teraz na wakacjach. Przenikaj ich, Panie, żeby wypoczęli na tych wakacjach. Tak jak Twoje słowo mówi, Pan moim pasterzem, nie brak mi niczego, mogę odpocząć na zielonych pastwiskach. O tak, Panie, spraw, żeby odpoczęli na tych zielonych pastwiskach, żeby wypoczęli, żeby zregenerowali siły, żeby naładowali te akumulatory. Przyjdź, Panie, i poruszaj się w tych wszystkich osobach, które, które będą jechać na wakacje, które potrzebują tego odpoczynku. Przyjdź, Panie, z tym odpoczynkiem do nich, przyjdź z wyciszeniem i żeby też nie zapominali o Tobie, ale żeby zawsze, żebyś Ty był ich w sercach, żeby zawsze ten czas spędzali z Tobą, Panie, nawet i na wakacjach. Bądź uwielbiony, Panie, za to. Bądź błogosławiony i wywyższony. Wielbię Cię i dziękuję Ci za każdą tą osobę. Wielbię Cię i wychwalam Cię, Panie. I dziękuję Ci za to, że przychodzisz z tym wyciszeniem i z tym odpoczynkiem do nich, Panie. Bądź uwielbiony, błogosławiony. I przyjdź też do ich dzieci, Panie, i przenikaj ich dzieci, żeby też mogły wypocząć na, e, podczas tych wakacji, żeby mogły się zregenerować, żeby nabrały tych sił, bo Ty, Panie, jesteś wielki, potężny, przenikaj swoje dzieci, te nawet najmniejsze. Bądź uwielbiony i błogosławiony, Panie. Dziękuję Ci za to, że Ty jesteś pośród nich i za to, że ich kochasz. Bądź uwielbiony, bądź błogosławiony, bądź wywyższony, Panie. Niech Twoja chwała się rozlewa, niech Twoja chwała się teraz objawia. I bądź uwielbiony i błogosławiony przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Kochani, jeśli chcecie, możecie zasubskrybować, udostępnić, skomentować, polubić, bo w ten sposób też ewangelizujemy, może mogą inni usłyszeć też e, tą modlitwę. Pozdrawiam, błogosławię.